Czyli że jak przestaję się troszczyć o to, co świat ma mi dać, czyli powiedzmy właśnie chciałbym mieć właśnie tego, nie wiem, spokoju, więcej radości, a zaczynam to dawać, to ja się staję pierwszą osobą, która to ma, no i wszyscy, i cały świat korzysta. To znaczy ja korzystam w pierwszej kolejności i oprócz tego jeszcze cały świat. Bo to nie jest tak, że my musimy coś zrobić, zasłużyć jakoś na radość, czy na szczęście, czy na miłość, czy na spokój. To są stany energetyczne, które są cały czas dla nas dostępne, pod warunkiem tylko, że my się zechcemy z nimi zakumplować, że my się zechcemy dostroić do spokoju, dostroić się do miłości, dostroić się do radości. Jak się świadomie dostrajamy do określonych energii, to one przez nas krążą, my stajemy się takimi naczyniami, z których można obdzielać całą resztę.